Czegoś takiego jeszcze nie było. Kalendarz adwentowy z H M u, który zawiera tylko pełnowymiarowe ich ulubione kosmetyki. Więc zobaczmy, czy warto go kupić. Oczywiście link do tego kalendarza znajdziecie w opisie filmu, jak zarówno do dwóch innych pozostałych, ponieważ pojawiło się w tym roku dosyć sporo ich w sklepie internetowym, ponieważ są dostępne tylko online. I patrzcie, kto tutaj mnie odwiedził. Mój słodki piesek Bambi. Sobie mam dzisiaj nową sukienkę, kosztuje tylko czterdzieści dziewięć złotych. Jest ona sto procent z wiskozy i jest w formie takiej koszuli rozkloszowana, wiązana w talii. Zostawiam Wam linka. Tak wygląda ten kalendarz adwentowy. Moim zdaniem jako grafika naprawdę słodko, trochę jak takie pudełko prezentowe i tutaj właśnie jest ta informacja o ich produktach bestsellerowych i pełnowymiarowych. Zaczynamy od okienka jednego z najmniejszych, numer jeden, sto czterdzieści osiem złotych cena kalendarza. Dzieląc na dwanaście wychodzi około dwanaście złotych za sztukę. I tutaj znajduje się produkt do makijażu. Dokładnie jest to olejek do ust o zapachu brzoskwiniowym. Zaraz zobaczę, czy właśnie tak pachnie. Powiem Wam, że zapach rewelacja, pachnie jak taka herbata mrożona brzoskwiniowa, więc super. Dobra, i lecimy z dwójką, bo właśnie jak otwieram ten kalendarz adwentowy z takimi, że tak powiem, pierdołami, to mijam takie komentarze, że w H M ie stacjonarnie są fajne kosmetyki, są fajne produkty do makijażu, więc zobaczymy, co tutaj nowego może się znaleźć do przetestowania. I dwójka. Tutaj mamy spinki, więc takie akcesoria. Wiem, że dużo osób używa czegoś takiego właśnie przy makijażu, żeby sobie spiąć grzywkę, żeby one się nie odciskały, ale zastanawiam się, żeby te włosy się nie odciskały, ale zastanawiam się, czy nie powinny być z dwóch stron te zabezpieczenia. Dajcie znać, czy w ogóle coś takiego używacie, czy Wam to się sprawdza. Ja po prostu zakładam taką bawełnianą opaskę do makijażu, czy też do zmywania. Ale zobaczcie, też nawiązuje to do kolorystyki kalendarza, więc fajnie. Zobaczcie, można tutaj też co nieco podejrzeć, ale nie róbmy tego, nie psujmy sobie niespodzianki. Numer trzy. Piszecie mi o różnych kalendarzach adwentowych. Słuchajcie, trochę się ich pojawiło. Niektóre są w przedsprzedaży, a niektóre zamówiłam, tylko długo idą, ale nie ma jeszcze, wiecie, tam Douglas, Sephora, wiem, że na nie najbardziej czekacie, ale jak tylko się pojawią, to wiem, że lubicie je, więc w pierwszej kolejności je nagram. I tutaj mamy maseczkę do ust wiśniową i tego typu kosmetyk był w tym takim kalendarzu ym, z próbkami, że tak powiem, tylko był w bardzo małym opakowaniu, a tutaj jednak jest to pełnowymiarowe. Jest informacja, że ta maska nawilżająca do ust wiśniowa to produkt wegański. Zaraz powącham i powiem Wam, czy tak fajnie również pachnie. O matko, cóż za obłędny zapach. To mi pachnie, nie wiem, takim wiśniowo-kolowym, jakimś słodyczem. Coś takiego było, ale nie jestem w stanie sobie przypomnieć. Jeżeli chodzi o gramaturę, mamy tutaj cztery i pół grama, aż musiałam się <laughs> Napatrzeć mocno, bo to takie malutkie literki. Dobra, lecimy do czwórki. Czwórka tutaj, jak widzicie, dość, dość konkretny okienko, ale wydaje mi się, że to może być jakiś gadżet, więc zobaczymy, czy ten kalendarz w ogóle będzie warty tego zakupu, bo tak naprawdę taka sama jest cena kalendarza na dwadzieścia cztery okienka. I tu znajduje się opaska do, do właśnie do pielęgnacji. Ostatnio tego typu opaskę pokazywałam, jak kiedyś prowadziłam swój sklep i właśnie dużo mi zostało tych opasek, sobie używam. A tutaj jest tego typu opaska i bardzo fajna. Ja przede wszystkim lubię, jak tutaj jest gruby materiał, bo fajnie nam to ochroni. Lepiej byłoby, gdyby te uszka były z takim drucikiem w środku, bo nie spadałyby nam na twarz, ale nie będę się czepiać. Ogólnie spoko. Jednak fajniej byłoby zamiast tej opaski, która bardzo często się pojawia, dorwać tutaj na przykład właśnie te opaski na nadgarstki. I wiem, że wiele osób z Was to używa też tego typu gadżetów. Pisałyście mi. Dobra, piątka. Tutaj gadu gadu, ale kolejne okienko czeka. No niestety tutaj trochę brzydziej otworzę. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. I znajduje się tutaj, wow, błyszczyk. Ja go zaraz wytestuję tutaj na dłoni, bo jestem bardzo ciekawa tego błysku. Mamy tutaj błyszczyk do ust o zapachu migdałowego mleka i miodu. Hello, piesek, on tu przyszedł <laughs> powąchać chyba. Chcesz to powąchać? Dobra, sprawdzajmy, jak to wygląda, bo te drobinki naprawdę wyglądają dość ciekawie. Maluch tam <laughs> wariuje na poduszce. Hmm, powiem Wam, że to nawet dobrze, że one nie są takie intensywne, choć ten błysk mi się bardzo spodobał w opakowaniu, a tutaj nie, no tak prawie, że jest wcale niewidoczny. Szkoda w sumie. Coś Wam pokażę. Złodziej przyszedł tutaj i zabrał <laughs> opaskę. Bambi! E, e, nie wolno. Jeśli natomiast chodzi o zapach, to o wiele bardziej podobał mi się ten brzoskwiniowy. I teraz szóstka. Mam nadzieję, że połowa tego kalendarza adwentowego mnie zachwyci. Nie wiem, co to może być takiego dużego? Jakaś maseczka może w płachcie? Coś takiego? Uwaga. Mamy tutaj naklejki na paznokcie. No nie wiem, właśnie ktoś napisał, że to kiedyś dawno temu w gazetach były takie rzeczy dodawane i z tym się zgodzę. Chcę tak trochę bokiem to wyjąć, żebyście nie widzieli zawartości dziewiątki. Dobra. I mi się wydaje, że naklejki, nawet jeśli teraz się używa, to takie jakby tatuaże wodne, wiecie o co chodzi, bo wydaje mi się, że jak to nakleimy, może być to widoczne. Natomiast na plus, że jest tutaj dosyć dużo sztuk. Numer siedem, nie wiem, może jakiś kosmetyk do makijażu oka? Ciekawe, czy mają jakieś paletki w tym H M-ie. Co tutaj będzie? Coś mniejszego, to jest pewne.
Kurczę, obawiałam się, że to będzie kolejny produkt do ust. I tak też jest. Znajduje się tutaj olejek do ust o zapachu wiśniowym. Sprawdzę, czy to też tak fajnie pachnie jak ta maska. Oj tak, zdecydowanie jest to ta sama grupa zapachowa. No ale trochę nuda, nuda, tyle produktów do ust. Trochę się poczułam jak kalendarz adwentowy z Nyxa. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to w tym roku otwierałam. No i też trochę powiało nudą. Dobra, ósemka. Malutka. W środku znajduje się gąbeczka, kurczę. No wiadomo, używamy gąbeczek do demakijażu, spoko, to się przydaje, ale w kalendarzu, gdzie kosmetyk ma tutaj wartość dwanaście złotych, jednak wolałabym więcej jakichś takich konkretnych rzeczy niż takich akcesorii, bo gąbeczki, wiadomo, no takie firmowe to są droższe, ale gdzieś tam wydaje mi się, że ta z H M u to by była jedna z tańszych. Numer dziewięć. Tutaj trochę przez te szóste okienko podejrzewam, co to będzie, ale dobra. Nie wiem tak dokładnie, coś tam się domyślam. Takie jajo w każdym razie, kształt jajka. Uwaga. Znajduje się tutaj. To jest taki chyba masażer do skóry głowy, tak mi się wydaje. Dobrze mówię? Te na pewno igiełki są takie dość miękkie. Ja bym chyba do tego to tak użyła i tak przynajmniej wygodnie by się trzymało w ręku i właśnie masować skórę głowy. W ogóle ja bym bardzo chciała zacząć stosować jakieś wcierki. Kiedyś używałam te z Anwen, ale bardzo mnie ten zapach drażnił. W każdym razie szukam czegoś bardzo, bardzo dobrego na porost włosów, bo mi się zaczęły, kurczę, robić zakola, zauważyłam to i powiem Wam, że masakra, strasznie to wygląda. Nie wiem, może od tych kucyków, które noszę. Podpowiedzcie mi coś, bo wiem, że Wy zawsze macie fajne polecajki. Numer dziesięć. O ja! Kurczę. No taki puszek do pudru, no ale gdzie ten puder? Poza tym no, jest to dosyć takiej taniej ym, kategorii produkt i jedenaście. Dobra, oby tutaj było coś ciekawszego. W ogóle to jest przedostatnie okienko. Szok, co? Bardzo szybko mija otwieranie tego kalendarza adwentowego dwunastodniowego, ale myślę, że to jest fajna alternatywa ze względu na cenę, bo zazwyczaj są to tańsze produkty, natomiast tym, w tym temacie to się nie sprawdziło, bo on jest w takiej samej cenie praktycznie jak kalendarz dwudziestocztero... Wow! dwudziestoczterodniowy. Patrzcie, błyszczyk do ust Bubblegum. No i on ma tutaj takie drobiny. Czy to się w ogóle wyjmuje? Zastanawiam się, bo jeśli tak, te wiecie, gwiazdki i tak dalej, to jest dosyć moim zdaniem niebezpieczne. Nie, to się chyba nie wyciąga, bo przecież można to zjeść, a takich rzeczy raczej nie jemy. <laughs> Słuchajcie, no jest niezła zabawa, ale totalnie nie da się tego wyjąć, więc całe szczęście. A zapach, no cóż mogę powiedzieć, totalna guma Orbit, ta różowa. Jak sobie teraz przypomniałam, że tak dawno jej nie jadłam. I dwunastka. Co my tutaj mamy? Uwaga.
Musi być jakiś wow na koniec kalendarza, no nie? Czy tylko ja na to liczę? Ja pier... Ja nie wierzę. Szok. To jest lusterko chyba. Jeśli tak, to tragedia. Nie. To się nie dzieje. Nie, ja nie wiem, o co chodzi z tym kalendarzem. To jest... To tyle kosztowało? Tak wyglądają wszystkie <laughs> produkty z tego kalendarza adwentowego. To, że jestem zła, to jest mało powiedziane. Czajcie, prawie sto pięćdziesiąt złotych za... No taki badziew bym powiedziała. Co to w ogóle są za kosmetyki tylko do ust? Może oni sprzedają standardowo takie rzeczy, ale reszta? Nie no, jaja, co? Aż się pieski tutaj pojawiły, obserwują moje zdziwienie, zdumienie, wkurzenie, ale no naprawdę skrajne emocje tutaj wywołuje ten kalendarz adwentowy. Na pewno nie za taką cenę. Czekam, co wy myślicie o tym. Dzieci, uspokójcie się. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Pa, pa!